Targi toruńskie zaprosiły na trzecią edycję targów turystycznych Wypoczynek. Były one okazją do zaprezentowania oferty m.in. przez miasta i regiony turystyczne.
Staramy się promować nasz region, kulturę, przyrodę, jak również bliskość do Lwowa, ponieważ my jesteśmy 60 km od Lwowa. Nie każdy ma taką możliwość pojechania do Lwowa, a poprzez to, że przyjedzie na Roztocze czy zatrzyma się w Zamościu, jest możliwość wyjazdu na krótką wycieczkę do Lwowa i tak jakby łączymy w swojej ofercie te trzy rzeczy. Miasto idealne Zamość, wpisane na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO, bogatą przyrodę Roztocza z Roztoczańskim Parkiem Narodowym, a również wielokulturowość tego pogranicza, jak również bliskość Lwowa.
Ja słyszałem też, że Roztocze to jest mekka dla rowerzystów. Podobno trasy rowerowe takie jak u was to nigdzie nie ma w Polsce, to prawda?
Zdecydowanie tak. Rowery z roku na rok zyskują na popularności, turystyka rowerowa również. Jest bardzo duża sieć szlaków turystycznych udostępnionych turystom. Nawet mamy tutaj ze sobą o jeden z folderków, prawda, taki rowerem po Roztoczu, po gminie Zamość, profesjonalnie przygotowany, z rozpisem tras. Tych tras przybywa z roku na rok. Mamy w Józefowie kawalerię józefowską tak zwaną, którzy propagują turystykę rowerową. I co ciekawe, co roku w trakcie majówki organizowane są międzynarodowe rajdy rowerowe polegające na przejechaniu na stronę ukraińską i jeździe z przewodnikiem i oglądaniu zabytków po tamtej stronie granicy, czyli już na terenie Ukrainy.
Zaprezentowali się też turoperatorzy, biura podróży, uzdrowiska, sanatoria, gospodarstwa agroturystyczne, a także wyższe uczelnie kształcące na kierunku turystyka.
Wiem, że wasza uczelnia proponuje też kierunek, który jest jakby związany z tematem dzisiejszych targów.
Zgadza się, jako jedyna uczelnia wystawiliśmy się w celu promowania Kujawsko-Pomorskiego, przede wszystkim Torunia i regionu. Zachęcamy wszystkich do studiowania na kierunku turystyka i rekreacja, ponieważ jest to jeden z sektorów usług, który jest w perspektywie jest do rozwoju, tak? Czyli cały czas się rozwija, cały czas analizy rynku pokazują to, że ten sektor właśnie usług cały czas idzie do przodu. Nasi studenci nie tylko mają praktyki i staże tutaj w Polsce, ale również za granicą. Francja, Włochy, Hiszpania, Grecja. W związku z tym pokazuje to właśnie, jest to dowód na to, że cały czas ten kierunek studiów ma przed sobą przyszłość i warto studiować.
Nie zabrakło też przewoźników, organizatorów aktywnego wypoczynku, agencji turystyki językowej, producentów i dystrybutorów sprzętu sportowo-turystycznego i przedstawicieli turystycznych regionów kraju.
Proszę powiedzieć, dlaczego warto się wybrać do Szwajcarii Kaszubskiej?
Szwajcaria Kaszubska, tak jak pan powiedział, oprócz tego, że mamy swój własny język, odrębną kulturę, co też widać i po strojach kaszubskich, i po specyficznej kulturze. Nasi twórcy ludowi, którzy rzeźbią, malują na szkle, haftują, haftem kaszubskim. A oprócz tego są przepiękne krajobrazy, jest pełno jezior. Mamy na naszym terenie kółko raduńskie, czyli ciąg jezior połączonych, w którym można popłynąć kajakiem. Bardzo dużo atrakcji mamy dla tych, którzy chcą aktywnie spędzić czas. Szlaki rowerowe, szlaki nordikowe, szlaki piesze, które też są u nas. Warto przyjechać właśnie dla krajobrazu.
W czasie targów zaprezentował się oczywiście także Toruń, którego stoisko zdominowały pierniki.
Tutaj na stoisku przed chwilą się dowiedziałem, że pierniczycie?
Tak, pierniczymy. Właśnie moja czeladniczka przystępuje do egzaminu, zamierza zostać mistrzynią. Jest już mistrzynią kuchni, ale chce jeszcze zostać mistrzynią w pierniczeniu, dlatego musi wykonać swój własny piernik ozdobny.
Dlaczego warto przyjechać do Torunia? Dlaczego warto odwiedzić nasze miasto?
Proszę pana, to jest temat na kilka godzin. Ja mam w kilka sekund powiedzieć.
Tak, w 30 sekund.
Ach, Toruń porusza, gotyk na dotyk, pierniki toruńskie, Mikołaj Kopernik właśnie w tym roku, także jest tego mnóstwo i coraz więcej.
No to zdradźmy, co jest sekretem toruńskiego piernika.
Przede wszystkim smak. Przede wszystkim smak, no, kilkusetletnia tradycja. No i Toruń jako miasto kupieckie, handlowe, hanzeatyckie, leżące na skrzyżowaniu szlaków kupieckich, zyskał dzięki temu właśnie to, że te nasze pierniki, nie gdańskie, nie krakowskie, tylko te nasze pierniki były rozwożone po całym ówczesnym świecie i stąd rozsławiły Toruń.
Swoje walory prezentowała też Brodnica, która jest stolicą nieodległego od Torunia Pojezierza.
Powiat brodnicki jest i ziemia chełmińska należy do architektury, należy do perełki województwa kujawsko-pomorskiego. Jesteśmy cennym, jakby powiedzieć, takim nabytkiem w naszym województwie. Ludzie zaczynają coraz bardziej doceniać wolne spędzanie czasu na świeżym powietrzu.
Przede wszystkim w miejscach niedostępnych dla cywilizacji takiej powszechnej, czyli dla mediów, dla samochodów, dla przejazdów ciężkich sprzętem samochodów ciężarowych. Jesteśmy w centrum ekologii. Są zielone płuca Polski, których my jesteśmy jakby południową częścią tego rejonu. Mamy parki krajobrazowe, w których jest bardzo, szczerze powiedzieć, no, dużo do zwiedzania. Są szlaki turystyczne, tworzymy ścieżki dydaktyczne, mamy ścieżki rowerowe, które zaczynają coraz więcej zdobywać amatorów. Co prawda nie jest ich wiele, ale zaczynają powstawać. Mamy przedsiębiorstwa typu agroturystyka, która tu właśnie za nami widać na stoisku, wystawia się.
Targom tradycyjnie towarzyszył Toruński Festiwal Smaków. Tematem przewodnim tegorocznej edycji był smak podróży. Prezentacje kulinarne, degustacje i spotkania ze znawcami tradycji kulinarnych przypomniały nam smak polskiej kuchni regionalnej.